Narzędzie kadrowania w Photoshop Elements 10 jest nieco bardziej rozbudowane, a dokładnie mówiąc pojawiły się tutaj dodatkowe opcje służące do ułatwiania kadrowania zdjęcia. Opcje te znajdują się w tym miejscu. Oczywiście narzędzie kadrowania mamy teraz włączone. I tutaj wybieramy sobie nakładkę, która ułatwia nam kadrowanie takiego zdjęcia. Są tutaj nakładki o nazwie trójpodział, siatka i złota proporcja. Zacznijmy może od siatki. Siatka jest to po prostu kratka, która pozwala nam na dopasowywanie poszczególnych fragmentów zdjęcia. Głównie chodzi tutaj o ustawianie linii pionowych i poziomych. Spójrzmy, jeżeli na przykład chciałbym teraz wyrównać poziom morza, to patrzę sobie na najbliższą linię, która jest w okolicy poziomu morza. W tym przypadku jest to ta linia i jak widzimy, przebiega ona nieco inaczej, linia pozioma, niż morze. Mógłbym w tym momencie delikatnie obrócić całą tę siatkę i w tym momencie wyrównać tę linię siatki z poziomem morza i w ten sposób zdjęcie minimalnie wyprostować. Wycofam teraz te zmiany i przejdźmy do kolejnej opcji, a mianowicie do trójpodziału. Trójpodział umożliwia nam kadrowanie z podziałem zdjęcia na trzy części. Ideą tego kadrowania jest obserwacja, że jeżeli zdjęcie jest wykonane w ten sposób, że postać nie znajduje się na środku, czy też w ogóle jakiś ważny element nie znajduje się na środku, ale znajduje się w 1/3 zdjęcia, to takie zdjęcie wygląda lepiej. Czyli w tym przypadku spójrzmy, mamy zdjęcie podzielone na 3 pionowo i na 3 poziomo, czyli na 9 równych kawałków. Żeby nasze zdjęcie wyglądało po kadrowaniu lepiej, musimy naszą postać ustawić w 1/3, czyli tak dopasowywać siatkę, żeby ta postać wypadła nam na przykład na tej pionowej linii. Oczywiście ważne są tutaj też punkty przecięcia, czyli wszystkie te punkty w tym, w tym, w tym i w tym miejscu. Jeżeli na przykład głowa takiej postaci wypadnie nam dokładnie w tym miejscu, to takie zdjęcie prawdopodobnie będzie wyglądało znacznie lepiej. Zatwierdzamy i spójrzmy. To jest zdjęcie po kadrowaniu i rzeczywiście wygląda znacznie przyjemniej. Wycofajmy jeszcze raz te zmiany. Zmniejszę zdjęcie wciskając Ctrl- i przejdźmy do ostatniej opcji, a mianowicie do złotego podziału, czy też złotej proporcji. Tutaj podobnie jak poprzednio wyświetla nam się siatka, spójrzmy, ale ta siatka jest znacznie bardziej skomplikowana. Skonstruowana jest ona na matematycznych zasadach proporcji stosunku długości odpowiednich boków tutaj. I jak widać, mamy tutaj wyświetlone dodatkowe linie pomocnicze. To jest linia, która może być użyta jako 1/3, ale przebiega ona nieco bliżej środka zdjęcia, także możemy używać jej praktycznie w ten sam sposób. To samo dzieje się z tą linią, również możemy ją mniej więcej traktować jak tą linię 1/3, czyli ten punkt odpowiadałby nam punktowi, który wykorzystaliśmy poprzednio do ustawienia na głowie tej pani. Ale w przypadku złotej proporcji ważniejszą funkcję spełnia ten punkt, który tutaj jest zaznaczony grubą kropką.
W tym przypadku powinniśmy na przykład ustawić najważniejszy element na zdjęciu właśnie na tym punkcie. Jeżeli ta siatka wyświetla się nam w ten sposób, że tutaj nie przypada żaden istotny punkt, to możemy ją odwrócić. Żeby to zrobić, klikamy na ten przycisk i spójrzmy, teraz przewędrował ten punkt do góry. W tym momencie być może nam się uda dostosować tę siatkę tak, żeby ten punkt wypadł na przykład na głowie tej pani. Możemy oczywiście tę siatkę obracać, czyli zrobić coś takiego. Jeżeli przytrzymam teraz Shift, to siatka będzie obracała się ze skokami. Mogę ustawić jakiś ważny punkt na przykład w tym miejscu. A jeżeli zdjęcie chciałbym wykadrować w poziomie, to mogę kliknąć tutaj na te strzałki i w tym momencie działamy w poziomie. Spójrzmy. Możemy również to obrócić. Tutaj oczywiście również nie byłoby żadnego wartościowego punktu, więc musielibyśmy kliknąć w ten przycisk. I być może teraz udałoby nam się coś tutaj sensownego ustawić. Ja jednak wrócę tutaj do ustawienia pionowego. Spójrzmy, czy teraz uda nam się ustawić ten punkt na przykład na twarzy tej pani. I kadrujemy zdjęcie, wciskając zielony ptaszek. I spójrzmy, to zdjęcie wygląda nieco podobnie do tego zdjęcia, które wykonaliśmy przy pomocy techniki trójpodziału, ale jest nieco inaczej przycięte. Według mnie takie kadrowanie wygląda znacznie lepiej niż oryginał.